Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, dzisiaj niedziela, czternasty dzień kwietnia i u nas tutaj obchody katyńskie i smoleńskie, które zaczynamy jak zwykle od mszy świętej za ojczyznę, tutaj w kościele świętego Kazimierza przy ulicy Roncesvalles w Toronto. Zapraszam.
Dzisiaj obchodzimy trzecią niedzielę wielkanocną. Eucharystii przewodniczył będzie i homilię wygłosi ojciec Janusz. Obecna msza święta jest sprawowana w intencji błagalnej o pokój w ojczyźnie oraz za polskich żołnierzy zamordowanych w Katyniu w osiemdziesiątą czwartą rocznicę i w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej w czternastą rocznicę. Ofiarował Kongres Polonii Kanadyjskiej, Okręg Toronto.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam wszystkich zacnych gości, którzy zgromadzili się, aby w tym szczególnym dniu modlić się w intencji naszej Ojczyzny. Wspominamy smutne momenty karty historii naszej Ojczyzny, wymordowania naszych elit, wymordowania dziesiątki tysięcy ludzi przez Sowietów, tragedię smoleńską. Te wszystkie osoby, te gorzkie momenty naszej historii ogarnijmy teraz naszymi modlitwami w tej mszy świętej, aby prosić Boga przede wszystkim o miłosierdzie dla tych, co odeszli, i o łaskę nawrócenia dla tych, którzy to uczynili. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Panie, zmiłuj się nad nami.
W dwa tysiące siódmym roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił trzynastego kwietnia Dniem Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Od tego czasu urządzane są w naszym kraju i w Polonii różne uroczystości patriotyczne, by oddać cześć naszym bestialsku zamordowanym niewinnym polskim bohaterom. Modlimy się także publicznie w naszych świątyniach o pokój wieczny dla zamordowanych. Modlimy się za naszą ojczyznę, by miała dobrych synów i córki, a nie zdrajców, sprzedawczyków polskich spraw za judaszowe srebrniki. Modlimy się o na, naprawdę prawdziwy pokój w naszej ojczyźnie. trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy podali w berlińskim radiu komunikat o odkryciu w lesie katyńskim masowych grobów polskich oficerów. Dwa dni później sowiecka Prawda, moskiewskie radio dla ukrycia swojej odpowiedzialności za śmierć Polaków przypisywały Niemcom popełnione zbrodnie. Tak narodziło się trwające prawie pół wieku kłamstwo katyńskie. Zdumiewać musi zdolność sowieckich oprawców do wciągnięcia w swoje kłamstwo wolnego świata. Ten wolny świat w imię demokracji wolał milczeć o Katyniu, niż poznać prawdę. Prawda o Katyniu leżała w grobie pięćdziesiąt lat. I dopiero trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, trzydzieści cztery lata temu, wydano zos-, wydane zostało oficjalne oświadczenie w Moskwie, w którym potwierdzono informację i obarczono N K W D za wymordowanie Polaków. siedemdziesiąt lat po zbrodni katyńskiej, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku wydarzyła się katastrofa smoleńska. Prawda o tej katastrofie jeszcze pe-, w pełni Nie zmartwychwstała, nie ujrzała światła dziennego i teraz szybko nie ujrzy. Została złożona do grobu. Wierzymy mocno, że kiedyś zmartwychwstanie, bowiem ostatnie słowo należy do prawdy. Ostatnie słowo należy do życia i do miłości. Fundamentem Polski wolnej i niepodległej musi być tylko prawda. Siostry i bracia, każda śmierć, a zwłaszcza śmierć tragiczna, jest wielką katechezą nie dla umarłych, ale dla żywych, czyli dla nas tu obecnych dzisiaj na tej mszy świętej. Jest wielka potrzeba, abyśmy tę katechezę jako nauk dobrze rozumieli i wyciągali z niej właściwe wnioski. Jest nam potrzebna klarowna prawda o naszych narodowych dziejach, prawda o Polsce, o narodzie, o Kościele, prawda o życiu. Tak wiele lat trzeba było walczyć o prawdę o Katyniu. Dzisiaj walczymy o prawdę o Smoleńsku. Pamiętajmy jednak, że warunkiem przyjęcia pełnej prawdy o człowieku jest przyjęcie prawdy o zmartwychwstaniu Chrystusa, o Jego zmartwychwstaniu i również o naszym. I w tej mszy świętej, w intencji ojczyzny, w intencji ofiar, w intencji ofiar, którzy tak w bestialski sposób zginęli, i ofiar również tragicznego wypadku samolotu. Pamiętajmy, abyśmy zawsze ufali jedynie Bogu i szukali jedynie tej prawdy, która zakorzeniona jest w Ewangelii, w Chrystusie i Bogu. Amen. Wierzę w jednego Boga,
Dzisiaj uroczyście, tak? E, harcerze, e, Szczep Polanie.
Ze szczepu Polanie. No i ja oczywiście tu jestem w ramach y, naszych weteranów w Warszawie, przy generała Sikorskiego. Także tu dzisiaj jest nas y, paru i właściwie godnie reprezentujemy nasz szczep harcerski, jak i właśnie naszą grupę weteranów w Warszawie.
No właśnie chodzi przede wszystkim o młodzież, tak? Młodzież chętnie, czy tak e, z obowiązku?
No młodzież, młodzież chętnie, no, natomiast w zeszłym tygodniu, jak robiliśmy na, na obradach w Wilnie, a na Miłosierdziu, także było nas tam szesnaście harcerzy i troszeczkę to było kadry, no i ciężko już było zebrać harcerzy drugi weekend pod rząd, ale niestety a część jednak przyszła wolontorowo, także fajnie. Cieszę się bardzo, że możemy właśnie tu być wspólnie. Jest to jednak bardzo ważna możliwość Katyń, nie?
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
We are gathering every year in April in Toronto at the Katyn Monument to commemorate Day of Remembrance of victims of Katyn massacre. And since two thousand ten, we, have, we are celebrating the victims of presidential plane crash in Smolensk. Today it is eighty-fourth anniversary of the Katyn and fourteenth of the Smolensk catastrophe. Nothing can be closer to sentence which is actually inscription on the Smolensk monument. Without the Katyn massacre, there would have been no Smolensk tragedy.
Dziękuję, panie Cytowski. Ja pomodlę się po polsku. I will pray in Polish for Polish soldiers and for all Poles who were murdered in the Soviet Union. Niech nasza pamięć będzie, moi drodzy, zawsze żywą. Nie wolno nam tych miejsc, tych dat, tej historii zapomnieć, ani wymazać z historii polskiego narodu, ani również z naszych serc. To zawsze musi być żywe. I w intencji tych, którzy odeszli do wieczności zamordowani W intencji tych, którzy zginęli w tragicznym wypadku pod Smoleńskiem i w intencjach tych, którzy później oddali swe życie za naszą ojczyznę. Wszyscy razem wspólnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Today we have a large representation of young generation. Welcome all scouts. It is our future. To make this a little bit shorter, I would like to especially a warm welcome for all of you, presidents of all Polish organizations and member of all organizations, members of all organizations. Thank you very much for coming. Now, to speed up a little bit the whole process, because I know we are we have a different assignments and so on, we would like to start ceremony of flowers and wreath laying ceremony. Since Consul General have a flowers for Smolensk monument, she would like to lay first at Smolensk and later on at Katyń. Bardzo proszę. Proszę pozwolić przejść tylko pani konsul do pomnika, bo ja w imieniu Kongresu Polonii Kanadyjskiej złożyłem goździki biało-czerwone wcześniej. On behalf of i Zarząd Główny Kongresu Polonii Kanadyjskiej, pani Barbara Stadnik-Beringer.
Kongres Polonii Kanadyjskiej, Okręg Mississauga. Pani Irena Urbaniak, Stanisław Kulina, Jarosław Romaniuk. I wieniec z domu Kopernika Design. Member of our, our Polish community, trustee Toronto Catholic School Board, pani Teresa Lubiński. I Towarzystwo Warszawskie, pan Marian Kowalski, pani Jola Bieniek i pani Teresa Dąbrowska.
Wzywam was, oficerów i policjantów, pomordowanych haniebnie strzałem w tył głowy w Katyniu, Miednoje, Charkowie i tajemnych cmentarzach kryjących do dziś zbrodnie N K W D. Stańcie do apelu.
Cześć ich pamięci.
Podporucznik Franciszek Abrahamik. Pułkownik Jan Dąbrowski. Podpułkownik doktor Dionizy Krechowicz. Podku-, podpułkownik Kazimierz Ziębiński. Stańcie do apelu.
Major Józef Konrad Gorski, major Adam Kulpiński, major Walerian Robaszewski, Maroj, major Mikołaj Rodziewicz, major Adam Solski. Stańcie do apelu.
Kapitan Jerzy Awotyń. Kapitan Antoni Burski. Kapitan Jan Byra. Kapitan Tadeusz Chełmecki. Stańcie do apelu.
Kapitan Romuald Jastrzębiec-Drozdowski, kapitan Jerzy Kismanowski, kapitan Zygmunt Puchalik, rotmistrz Jan Skinder. Stańcie do apelu.
Kapitan Kazimierz Solski, kapitan Kazimierz Sroczyński, kapitan Jerzy Stolarski, kapitan Zbigniew Trojanowski, kapitan Alfred Wójciński. Stańcie do apelu.
Porucznik doktor Aleksander Iliński, porucznik Ryszard Pietraszewski, porucznik Tadeusz Pyszyński, porucznik Ernest Przemysław Tyl, porucznik Mikołaj Walczak. Stańcie do apelu.
Porucznik Marian Westalewicz, porucznik Henryk Wodkiewicz, porucznik Edward Wojcieszonek, porucznik Zygmunt Stanisław Wójnowski, porucznik German Zasztoft, porucznik Eugeniusz Zawisza. Stańcie do apelu.
Podporucznik Jan Dunin-Markiewicz, podporucznik Bronisław Gutowski, podporucznik Julian Hałko, podporucznik Stanisław Jara, podporucznik Janina Lewandowska, podporucznik Eugeniusz Zaranowski. Stańcie do apelu.
Chorąży Antoni Czepiel, lotnik Tomasz Kubakt, podoficer Straży Granicznej Józef Marciniak. Stańcie do apelu.
Policjant Leonard Kaźmierczak, policjant Anastazy Połom, policjant Antoni Stankiewicz. Stańcie do apelu.
Tadeusz Janikowski, Tadeusz Kądzielewski, Antoni Kojder, Jan Łódź, Ludwik Szałajko, podporucznik Stanisław Żywot. Stań do apelu.
Dziękuję bardzo.
I'm most touched by seeing the youngsters here, and I always see the youngsters here who are parts of the Scouts movement, et cetera, uh, the boys and girls, the young men and young women. But I think it's really dawned upon me as a father now, who's trying to teach my own children, who are now nine and twelve, about the importance of what happened many, many decades ago. And this year, as many of you might know, uh, we there's an anniversary of the invasion on D-Day, the eightieth anniversary of June of nineteen forty-four. I think a lot of Canadian children learn a lot about D-Day in classes, but I think a lot of Canadian children need to learn a lot more about what happened eighty-four years ago in places like Katyn and its connection to Smolensk uh, seventy years later, when people were on their way back to Katyn to commemorate that massacre, and so many Poles again, uh, their lives were lost in a very unnecessary disaster. So it is that sort of uh, education that I'm dedicated to. I'm also speaking to you today, as usual, as the Member of Parliament for this area, and I'm proud to represent Copernicus and so many strong Polish organizations and so many very dedicated Polish constituents. But I'm also speaking to you today for the first time as a member of Cabinet and as the Minister of Justice.
And it is also not lost upon me the injustice that was done to the Polish people and to so many millions in Europe at the hands of Joseph Stalin and what the barbarity of what the Soviet Union represented. And it is not lost upon me that eighty-four years later, we're unfortunately still talking about barbarity, this time on the part of Russia, uh, but on the part of, again, threats against Eastern Europeans that seek simply safety, security, and even democracy. And I'm talking about Ukraine and a war that has raged for two years now. And I know the links are strong between many Eastern Europeans that have struggled against Russian and Soviet oppression, and that struggle continues to this day. And what gives me comfort is seeing how strongly Poles have stood with Ukraine in terms of their immediate needs for safety, but in terms of their military and financial needs. And Canada, in many ways, is following the leads of nations like Poland in terms of strong, showing that strong support of Ukraine. We will continue to do that because it is critically necessary to demonstrate, uh, as it was necessary to demonstrate to Stalin that his atrocities would not be uh, countenanced, to demonstrate now to Putin that Russian atrocities will not be countenanced, whether they are perpetrated against Ukrainians or anyone else in Eastern Europe. And I take a bit of comfort that I've seen people passing right behind me just now, a few minutes ago, asking some of the officials what's going on. So people continue to learn. And I think that is what this monument is dedicated towards, towards learning and ensuring that this kind of massacre never repeats itself. Dziękuję bardzo. Thank you very much.
Monsieur le ministre, je vous remercie beaucoup pour votre euh, mot très touchant pour la communauté polonaise. Et je vois que vos euh, connaissances linguistiques sont vraiment impressionnantes. Et je suis sûre que vous allez parler polonais très bientôt. Współczesna, cy-, cyniczna rosyjska akcja propagandowa pokazuje, że niemy krzyk polskich ofiar oraz zawołanie ich rodzin „Pamiętajcie o Katyniu” nadal są postrzegane w putinowskiej Rosji jako ogromne zagrożenie. Prawda bowiem jest największym wrogiem władz na Kremlu, a od momentu pełnoskalowej napaści na Ukrainę rosyjska machina propagandowa działa jeszcze bardziej intensywnie. Pamiętamy jednocześnie, że będąc od dwudziestu pięciu lat członkiem NATO, jesteśmy tam, gdzie nasze miejsce, w towarzystwie państw demokratycznych, pośród przyjaciół dostrzegających fakt, że zagrożenie przed przemocą ze wschodu nie zniknęło. Znajdujemy się w godzinie próby, gdyż Rosja znów jest w natarciu, stanowiąc dla naszej części Europy egzystencjonalne zagrożenie, któremu trzeba się przeciwstawić. Doły śmierci w Katyniu i innych miejscach miały być grobem niepodległej Rzeczpospolitej, a świat miał się o nich nigdy nie dowiedzieć. Dzięki jednak wytrwałości kolejnych pokoleń tak się nie stało, a prawda o Katyniu stanowi fundament demokratycznej i wolnej Polski.
Pomnik w Toronto stał się pierwszym na świecie pomnikiem katyńskim w miejscu publicznym na terenie miejskim. Powstał dzięki determinacji kanadyjskiej Polonii, pomimo sprzeciwu kilku ambasad i osobistości.
Inicjatorem jego powstania był pułkownik Tadeusz Walkowski, którego brat zginął, Władysław zginął zamordowany w Katyniu oraz dwaj synowie polegli w akcjach Armii Krajowej. Jego żona i córka były więzione w niemieckich obozach Auschwitz-Birkenau and Bergen-Belsen. Decyzja o powstaniu pomnika zapadła podczas dwudziestego trzeciego zjazdu Kongresu Polonii Kanadyjskiej, który odbywał się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Saint Catharines. Wybrano projekt profesora Tadeusza Janowskiego z wielu zgłoszonych, a oficjalne odsłonięcie, zajęło parę lat, żeby ten pomnik wybudować, i oficjalne odsłonięcie odbyło się czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, w którym uczestniczyło ponad dziesięć tysięcy osób. Bardzo bym chciała, żebyśmy my jako Polonia byli bardzo dumni z tego pomnika, gdyż y, było to nasze wielkie osiągnięcie, że po raz pierwszy na, w public space taki pomnik mógł powstać. Jesteśmy też wdzięczni miastu Toronto, że dało nam ten teren, że ten pomnik może tu stać na publicznym y, skwerze. Y, pomnik upamiętna symboliczną liczbę ofiar, ponieważ dokładna nie jest znana do dzisiaj. Mówi, mówimy o dwudziestu dwóch tysiącach obywateli państwa polskiego, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zostali zabici strzałem w tył głowy i zakopani w masowych grobach. Zbrodnia ta według oceny Głównej Komisji Ścigania Zbrodni przeciw Narodowi Polskiemu jest uznawana za ludobójstwo. Polska ocena prawna zbrodni jest odrzucana przez Rosję. Nie byłoby tragedii smoleńskiej czternaście lat temu, gdyby nie było Katynia. Nasz prezydent wraz z całą um, y, Lech Kaczyński wraz z delegacją rządową z Polski, łącznie z, z ostatnim prezydentem na uchodźstwie, panem Ryszardem Kaczorowskim, który dla harcerzy, chcę powiedzieć, był przewodniczącym Związku Harcerstwa Polskiego na świat przed tym, jak y, odszedł do Pana. On także zginął w tym, w tej katastrofie. Chciałam też podkreślić, że i podziękować Okręgowi Toronto oczywiście za coroczne y, te obchody, które tutaj organizujecie, ale chciałam też podkreślić, że inne okręgi także pamiętają i te or- organizują podobne uroczystości na mniejszą skalę, ale przy swoich pomnikach pamięci też. W Hamilton, w Oshawie, w Manitobie, gdziekolwiek są większe skupiska y, polskości, w British Columbia, w Montrealu, ta uroczystość jest pamiętana. Nie zapomnimy, nigdy nie zapomnimy, pamiętamy, bo naród bez pamięci odejdzie do historii, więc pamiętać musimy.
Kiedyś, kiedy będziemy rozliczani z naszego życia, czy możemy pozytywnie odpowiedzieć na pytanie, a właściwie na stwierdzenie, które Inka, ci z Państwa, którzy wiedzą, kto to jest Inka, w grypsie do swojej babci napisała: powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Czy my, odchodząc z tego świata, w kontekście polonijnych naszych aktywności, Polonii, podtrzymywaniu tej polskiej tradycji, będziemy mogli powiedzieć, czy będąc w Kanadzie, uczestnicząc w różnych uroczystościach, czy zachowałam się jak trzeba. Inżynierski raport, który po prostu na, skompilowany przez grono polskich naukowców, którzy po prostu na podstawie szczątków, na podstawie rozpadu, na podstawie dowodów, które są dostępne w Polsce, przedstawiają raport, który jednoznacznie mówią, mówi o tym, że samolot zaczął rozpadać się w powietrzu. Także to nie było zderzenie ze brzozą, to nie było zderzenie z ziemią. Możemy tylko się zastanawiać, kto jaki miał wkład na przebieg tej katastrofy. Ale to już zostawiam Państwu. Jeśli ktoś sobie będzie życzył, proszę skontaktować się z panią Sroczyńską, przesłać jej adres, ja Państwu taki raport prześlę. Dziękuję bardzo.